Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek przed pokojem, idę dalej jeszcze. Mnie nie widziałeś, słyszałeś? Może trochę huku, to od wypierdalania drzwi, nie od ściągania butów. Idź, idź, myślę, idę, kuchnię mijam, ciągle śpisz, śpisz, śpisz.
Orange Poczta Głosowa.
No.
Zostaw wiadomość po usłyszeniu sygnału.
Ale masz kociego śliczny głos. Mrr, brałbym cię. Ta orange pod cztegusta.
Tak, słucham?
Halo, dzień dobry, czy dodzwoniłem się do agencji ubezpieczeniowej?
Tak, dokładnie.
Jakie są możliwości ubezpieczenia swoich części ciała?
Wie pan co, poczeka pan, ja męża tutaj przekażę.
Dobrze, czekam.
Halo?
Halo, dzień dobry, ja dzwonię w sprawie ubezpieczenia pewnej części ciała.
To znaczy?
Znaczy chodzi mi o dolną partię ciała, którą chciałbym ubezpieczyć na pewną kwotę. Tylko chciałbym się dowiedzieć jeszcze, jakie są reguły tego.
To niestety nic takiego nie prowadzę.
Chciałbym... Ale przecież to jest agencja ubezpieczeniowa.
Tak.
No, to gdzie mógł się zgłosić, żeby ubezpieczyć po prostu sobie kutasa?
No nie wiem.
Nie.
Proszę szukać, tak.
Nie no, bo mam taki problem, jestem gwiazdą porno ogólnie przyszłą, niedoszłą, ale no, nie chcą mnie wziąć po prostu, no ale nie chcę sobie złamać, więc wie pan, ja bym jednak wolał, jakby mi pan ubezpieczył go. A, kurwa, rozłączył się.
Co?
Halo, dzień dobry, czy dodzwoniłem się do sprzedamkozy z tablica.pl?
Tak? Tak.
Ja mam pytanie, czy ja bym mógł ją wypuszczyć?
Że jak?
Wypuszczyć, czy bym ją mógł?
No, ale jak wypożyczyć? Na ile?
No, ja tam panu 4 dychy, pójdę z nią na spacerek, jak będzie miała ochotę, to ją tam w dupcie zapnę.
No możesz.
Dobra, ale gdzie się możemy umówić? Mam do ciebie podjechać, czy jak? Czy tam za flaszeczką obalimy i wydupcimy razem?
No to puknij się w główkę, no.
No ale...
Cześć.
Ej, ale chłopie, ty chcesz z tego kopa? Hajkika? Dobra, wyłączył się.
Halo.
Ale dzień dobry, czy pani poszukuje opiekunki do dziecka?
Tak.
To ja mam pytanie, czy pani potrzebuje jakieś doświadczenie, bo ja pracowałem już około 3-4 lat, to już będzie prawie że 4, przy opiece przy dzieciach.
Tak, tak.
Ogólnie byłem lubianym, jak to można powiedzieć, pracownikiem, ludzie się sobie mnie cenili, więc nie wiem, podesłać jakieś pani CV, może spotkamy się na kawę.
Powiem tak, że dzisiaj to już nie mam głowy za bardzo do tego, cały czas ktoś do mnie dzwoni, to może jutro oddzwonię. Dobrze, mogę tylko imię pana prosić?
Jerzy
Mhm.
Stefaniak.
Dobrze. A, ale tutaj numer prywatny mi się ukryty wyświetlił.
Dobrze, tylko ja mam tak... To już podać numer pani?
A tak, sekundkę, tylko wezmę to zapisać.
Czekam.
Tak, poproszę.
783
783.
Mhm.
021
Jeszcze raz?
02 2 1. Przepraszam, na czym skończyłem, bo nie wiem teraz. Przy czym pani nie wie.
783.
783 021
Mhm.
002.
Dobrze.
Tylko ja mam pytanie, czy pani nie będzie...
Ja jutro to...
Tylko ja mam jedno pytanie, czy pani nie będzie przeszkadzać to, że czepię konia przy dziewczynkach? Halo? Kurwa. Chyba jej się nie spodobało.
Halo?
Ale czy to dzwoniłem się do Mateusza Kruka?
Tak.
Z tej strony podkomisarz Rex z komisariatu policji Ludwika Rydygiera 46/48. Ja mam sprawę, dlaczego pan czepał konia w miejscu publicznym, dokładniej to jest szkoła, gimnazjum numer 25. Wie pan, że to podchodzi pod kodeks karny?
Aha, okej. <laughs> Ale gdzie niby?
Przepraszam. No, gdzie podchodzi? Na przykład ci w dupę. Nie no, ale naprawdę, to jest naprawdę niemiła sytuacja, gdy ty walisz konia, a ja to widzę obok. Ale czemu ty się śmiejesz?
No, to się rozśmieszyło.
Ale no pomyśl, jak idziesz do szkoły, to przynajmniej weź tego kondoma i tam sobie strzep. No, od razu przyjemniej, nie muszę na to patrzeć, walisz w kondoma, ja nie muszę brać tego do buzi.
Ej, dobra, to powiem tak. High kick na głowę i nara. Nie, to nie było podstawione. Tylko dostałem od kolegi jego numer.